Na Czarnym Potoku powstały dwa zbiorniki rekreacyjne, znaczy ten jeden dolny to jest stare, stare urządzenie, które w okresie wakacyjnym będzie zagłębione wodą z uwagi na to, że pojawi tam się po prostu tama, natomiast to górne urządzenie, ono już ma około 1,20 m głębokości. Tam jest plaża piaszczysta, obok jest posiana trawa, będzie tak powiedzmy plaża trawiasta, obok nowe nasadzenia przede wszystkim drzew, tam głównie świerki, ogrodzenie od strony parkingu, także powstanie taki fajny mini kompleks wodno-rekreacyjny, przede wszystkim na upalne dni, gdzie będzie można przyjemnie spędzić czas.
Kiedy oficjalnie będziemy mogli już z niego korzystać?
Zapraszam wszystkich Państwa, wszystkich mieszkańców i gości na 11 czerwca. Nastąpi wtedy oficjalne otwarcie. Będzie to połączone z przyjazdem rajdu rowerowego, który jeździ z Krynicy Morskiej do Krynicy Zdroju. Spodziewamy się też gości z Krynicy Morskiej, także będzie i kulturalnie, i będzie smacznie. Mam nadzieję, że będzie dobra pogoda, także myślę, że ci najbardziej odważni nawet skorzystają i wejdą do wody.